Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane i witam was w kolejnym odcinku Starbounda. Tak, jest dzisiaj Wielki Piątek, czyli w sumie męka i śmierć Jezusa Chrystusa. Tak, więc jest to dzień szczególny, wyjątkowy, przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak dla was, jeżeli jesteście chrześcijanami, to pewnie też, a jeżeli nie, no to pewnie nie macie nic do tego, że po prostu uznaję ten dzień za wyjątkowy, tak? <clears throat> No i dobra. Znajdźmy jakąś bardzo, bardzo ryzykowną. Threat risky. Dobra, myślę, że polecimy na tą planetę, gdyż musimy zdobyć te nowe, na przykład Violium Ore. To bym chciał zdobyć, albo Solarium, tak? Solarium Star. Nie wiem, do czego to w ogóle będzie potrzebne. Zaraz się pewnie dowiem tutaj. Albo się i nie dowiem. Niestety nie. Prawdopodobnie. Nie, nie dowiem się. Ale może tu się dowiem. Do czego mi to może być? W ogóle musimy zrobić 4, 4, 4, 4 liny. Nie wiem, czy mogę zrobić aktualnie liny. Chyba nie. No właśnie, nie mam włókien roślinnych, ale chcę zrobić 4 liny, żebyśmy mogli mieć... A, to jest ta sama planeta, na której byłem wcześniej? Ojć. <laughs> Już nie pamiętam niestety, na których planetach ja tutaj byłem, więc na tamtej planecie raczej nie ma tych nowych Moderate Dangerous. Dangerous. Okej, lecimy tutaj. Tam jest śnieg i tam jest to wszystko i myślę, że gdzieś tutaj mamy tą naszą Cold Protection. Extreme Cold Fonts on Center. Dobra, wybieramy to. Mamy teraz odporność na zimno i oczywiście na brak tlenu. Na tej planecie będzie nam to potrzebne, gdyż jest to planeta zimna, na której moglibyśmy umrzeć z wyziębienia, a więc jak najbardziej jest nam to tutaj potrzebne. <clears throat> I myślę, że tutaj znajdziemy te surowce, których aktualnie potrzebuję do kolejnej misji. Tym razem jest to misja od naszego pingwina. Wow. Snowflake. Snowflake Shuriken. Mamy drzewo, które daje nam ice bloki.
Okej. Dobra. Bez względnego gadania, bez zbędnego gadania nawet, bo to jest gadanie zbędne. Lecimy w dół i szukamy tych nowych bloków, które mi są niezbędne do tego, żeby zrobić nową zbroję, tak? Przez śnieg kopiemy się bardzo szybko. No i doszliśmy do cobblestone'a, który już niestety nie kopie się szybko. Chociaż i tak wiertłem jest szybciej niż jakbyśmy to robili czymś innym. I już widzę pierwszy Violium Ore. Uuu. Nauczyliśmy się craftować coś nowego. Separator Table. I tu widzę kolejne złoże Violium. A ty czym jesteś? Aegisalt, Aegisalt, Accelerator Table. Dobra. Uczymy się tworzyć nowe rzeczy, super. O, i trzecie złoże, którym jest... Czym jesteś? Oj, nie mam miejsca w ekwipunku. Czyżby? Dobra, wywalmy to. I mamy Rubium. Rubium. Okej. A włączmy sobie. Oj, i skończyło mi się wiertło, więc bierzemy szybko diamentowe, które będzie nawet chyba szybciej kopać niż... Oj, rubium mamy pełno. Rubium widzę jest tutaj pod dostatkiem w tym miejscu, więc chyba będziemy go mieć najwięcej z tych wszystkich trzech surowców, które były nam potrzebne. I dzisiaj odcinek też będzie krótszy prawdopodobnie, gdyż tak jak mówiłem wczoraj, no nie mam przez święta zbyt wiele czasu. Jestem <laughs> bardzo zajęty przez święta. Tak, przez święta też można być zajętym, można świętować, ale można być zajętym. Więc myślę, że nie obrazicie się, że te odcinki przez te parę dni będą takie krótsze. Przynajmniej pojawia się coś nowego. O, i mamy Violium. Violium i Aegisalt. Ok. O, dobrze. Weźmy sobie jeszcze to. I mamy wodę i rubium w tej wodzie. Super. Rubium ore. Dobrze, mi to odpowiada, że znajdujemy tych surowców tutaj tak pokaźną ilość. No i jak widzicie, mamy jakieś nowe stoły do tworzenia. Nowe table. Pewnie jakieś ulepszenia crafting table'a i różnych takich rzeczy, typu tego, co tam ostatnio zrobiłem.
Już nie pamiętam, jak się nazywa to nawet. Uła, widzę, że tu jest pełno wiolium, więc lecę tutaj, jak tylko szybko się da. <clears throat> I szybko to wykopuję, gdyż będzie nam to bardzo potrzebne. Wszystkie te trzy surowce, które są potrzebne, naprawdę tutaj występują w ogromnej ilości. Już widzę, że mi się kończy żółty Stimpack, więc jak najszybciej go odnawiam. O, i widzę tu jakiś dungeonik mały, do którego oczywiście się wybiorę. Tutaj przepuścimy wodę. No, niestety ona tutaj nigdzie nie ma gdzie przepłynąć zbytnio dalej. Ale tu już widzę kolejne złoża, pokaźne złoża. No, może nie tak, a nie, jednak pokaźne. No i przyszło mi to, wreszcie doszło do tego, że skończyło mi się wiertło i muszę kopać manipulatorem energii, manipulatorem materii, przepraszam bardzo za błędne powiedzenie. Manipulatora materii muszę użyć w takim razie, aby zdobyć to, czego potrzebuję, tak? Ok, tutaj myślę, że nie potrzebujemy zbytnio dużego światła. Myślę, że zabudujemy sobie tą powierzchnię za mną. <sighs> Na przykład tym. Dobra. Zabudowani. I oczywiście wkopujemy się tutaj. Zbieramy tą wodę, która tu pozostała. Tym samym możemy kopać się naprzód. Z trochę większą prędkością niż pod wodą, bo pod wodą, jak wiecie pewnie lub nie wiecie, kopie się wolniej. Czy ja mam coś, czym mógłbym kopać szybciej? Czy ja mam tu coś takiego? Chyba nie. Niestety nie mam niczego takiego. Dobra, myślę, że damy radę się tutaj dokopać tylko do tego i zaraz będę wracał na statek, na powierzchnię. Więc zrobimy szybki trik, który mi to umożliwi. No, tu mamy rubium. Rubium oczywiście wykopiemy razem z cobblestone'em. <laughs> Człowieku, w jakim ty świecie żyjesz, że mówisz tak. No i myślę, że wrócimy i będziemy mogli z tego zrobić coś ciekawego, coś na pewno nowego, czego jeszcze nie mam. Dobra, to powinno się wykopać w miarę szybciej.
Tu już mamy <clears throat> to pomieszczenie, w którym są bloczki z innych. A i mamy Aegisalt Ore. No, nic ciekawego tutaj nie było. Dobra, wracamy na statek, czyli robimy save and quit, single player i wchodzimy na naszą postać. I powinniśmy wylądować na statku. Dokładnie tak, dokładnie tak. Jesteśmy już na statku. Oczywiście ja sobie tu poopróżniam trochę ze zbędnych śmieci mój ekwipunek. Moją ekwipunek, tak, moją. Z jakichś moonstone'ów, moonrocków. To mi jest niepotrzebne aktualnie w żaden sposób. Titanium panel nie, titanium ore już to sobie zostawię. To sobie wyrzucę. Tego mam strasznie dużo. Flesh block na pewno nie chcę. Dobra, myślę, że na razie wystarczy tyle. Ok, i robimy sobie Refined Rubium. 2 na 1 są potrzebne, więc tworzymy. Tworzymy. <clears throat> Co możemy tu jeszcze robić? Violium. Violium będziemy mieć 24 i jeszcze mieliśmy Aegisalt. Aegisalt. Będziemy mieć 16. Dobrze. Co my z tego możemy zrobić? Czy możemy tu coś zrobić? Nie, nie możemy tu nic, nic zrobić. Czy możemy tu? Czy tutaj możemy coś ciekawego zrobić? Powinno coś być. Oj, oj, znalazłem. Potrzebujemy jednego replikatora, 20 Aegisaltów i Durastilu. To wszystko wymaga. O! Możemy zrobić separator table. Separator. Dobra. Czyli tak, zbieramy replikator i platformy. No, platformę akurat nie musiałem zbierać. Dobra, bo one mi się jeszcze przydadzą. I zjeżdżamy do tego miejsca, gdzie możemy zrobić separator table. I kładziemy. Oj, nie możemy go tu położyć, gdyż jest to zbyt nisko, no zbyt wysoko, więc muszę to położyć trochę niżej. Myślę, że na tej wysokości powinno wystarczyć. Tak, oczywiście wystarczyło. I mamy coś ciekawego. Co my tu mamy? Impervium. Impervium. Tak, możemy robić sobie tutaj oczywiście. O, Varmint Pants. Chcę zobaczyć, jakie ja mam. Sheriff Slacks, czyli te Varmint Pants są lepsze. Varmint Hat, czyli 6 i 10. <clears throat> No dobrze. Widzę, że tu mamy jakieś, wow, bardzo ciekawe rzeczy. Na razie możemy zrobić sobie niestety tylko spodnie z czterech kawałków violium, tak. Oczywiście je sobie założymy.
Jak one wyglądają? No, wyglądają dość ciekawie, ale myślę, że sobie pochodzimy w tych naszych, które mamy. No i jak widzicie, odblokowaliśmy kolejne rzeczy. Kolejne ciekawe rzeczy. Wrangler's Hut. Nie wiem, co to jest to Impervium Compound. Impervium Compound. Nie wiem, do czego to służy. Nie wiem, skąd to wziąć, ale dowiem się już pewnie. O, jest tutaj. Musimy mieć Violium i Solarium Star. Solarium Star nie wiem niestety skąd wziąć. Też się dowiem. Czy ja mogę tu zrobić drill? Nie, nie mogę zrobić drill. Dobra, zrobimy sobie replikator na szybko. Jeszcze jeden. No i w sumie będziemy ich potrzebować tak to trochę, tych replikatorów. Więc będzie mi ich potrzebne parę, więc będziemy zbierać także surowce na Durasteel, gdyż Durasteel będzie nam potrzebny do zrobienia replikatora. No i oczywiście tu sobie zrobimy 3 drille. O, w sumie złote sobie też porobię. Parę złotych, no 4 dokładnie mogę zrobić. No i w sumie srebrne też zrobimy, żeby się nam szybciej kopało, żebyśmy mogli... Ojejku, one się nie stakują. <laughs> Zrobiłem chyba najgorsze gówno, jakie mogłem zrobić, no ale trudno. A, dobra. Meteoryt, dobra, już wywalę. Już mi go nie szkoda jakoś specjalnie. Czy ja mogę tu gdzieś... Czy ja gdzieś tu mam platformy? O, nie mam. No cóż. Postawimy sobie tu torcza. Czy ja mogę coś jeszcze wywalić? Teoretycznie mogę. A czy ja chcę sobie odblokować tą technologię? Tą Bouncy? No dobra. Select Tech F. Co mi to da? Co mi to daje w ogóle? A, że się odbijam, tak? Czyli to będzie przydatne, jeżeli będziemy spadać w dół. Spadać w dół. No w górę się w sumie nie da spadać. Czyli będzie to nam bardzo przydatne w sumie. Odbijamy się, dlatego bouncy. No i cóż, w tym odcinku to chyba byłoby na tyle. A w kolejnych odcinkach będziemy zbierać oczywiście znów surowce i mam nadzieję, że uda nam się wykonać tą kolejną misję dla pingwina i że wreszcie odblokujemy sobie Penguin Bay. Penguin Bay, bo chcę tam już mieć te rzeczy, które ten gościu tam może sprzedaje. Może tam są jakieś misje, nie wiem szczerze, ale się dowiem. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem. Cześć!